Przyjaciele, nazywam się Tomasz Dorożała. Zauważyłem, że problemem niektórych ludzi, którzy użalają się nad swoim życiem, jest to, że myślą, że oni sami, tak jak ty, przyjacielu, co tam krzyczysz, że ty przeszedłeś w życiu wszystko to, co najgorsze. Coś wam powiem. Byłem po rozwodzie. Chciałem popełnić samobójstwo. Biznes mi się rozpadł. Wszystko legło mi w gruzach. Wiem, co to znaczy upaść na dno. I wiem, co to znaczy mieć nóż i chcieć popełnić samobójstwo. A dzisiaj jestem całkowicie nowym stworzeniem. Dzisiaj mam piękne, cudowne życie. To, co wam powiedziałem, było 10 lat temu, kiedy chciałem skończyć ze sobą, bo wszystko, na czym pokładałem nadzieję, zawaliło mi się. I widzicie, i przychodzi taki jeden, który użala się nad sobą i mówi: ty gówno żeś przeżył, a ty nie wiesz, co przeżyłem. Czemu tak myślisz? Czemu tak myślisz, że ja nic nie przeżyłem, bo co? Bo dzisiaj mam poukładane życie? Przyjaciele, jest nadzieja także dla ciebie. Jezus Chrystus, kiedy przyjąłem Go osobiście 10 lat temu, uznałem Go za swojego Pana i Zbawiciela. On podniósł mnie, pokazał mi, co to znaczy żyć, pokazał mi, co to znaczy być Synem Najwyższego. I dzisiaj króluję i zarządzam. I tak samo może mieć każdy z was. Przyjaciele, bo to nie jest tak, że to okoliczności życia będą dyrygować twoim życiem. To nie jest tak, że ktoś ma w życiu tak zwane szczęście albo pecha. Nie wierzę w szczęście, nie wierzę w pecha, ale wierzę w Boga. Przyjaciele, ja, Tomasz Dorożała, od 10 lat jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Nie dlatego, że jestem w systemie religijnym, ale dlatego, że poznałem osobiście Jezusa Chrystusa. Ten Jezus Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, On przyszedł na ziemię, żeby ciebie wykupić. On przyszedł na ziemię, żeby dać tobie życie wieczne. Nie religia, nie katolicyzm, nie protestantyzm, ale Jezus, relacja z Nim. I ja przez 20 kilka lat swojego życia myślałem, że bycie wierzącym to chodzenie na pielgrzymki, to jakieś różne rzeczy, które ja muszę zrobić dla Boga w cudzysłowie. Ale to nie jest to. Życie z Bogiem to oddanie Mu z wszystkiego, kim jesteś, zaufanie Mu i szukanie Go. I jak Go znajdziesz, tak, w cudzysłowie znajdziesz, bo tak naprawdę On jest cały czas. I zobaczysz, kim ty tak naprawdę jesteś, kim On ciebie stworzył, to powstaniesz z kolan i zobaczysz, że tak naprawdę życie jest piękne. I ja powstałem z kolan 10 lat temu i tak samo każdy z was może powstać.
Dlatego dzisiaj przychodzimy do was z dobrą nowiną o tym Jezusie Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał i który jest prawdziwy i który przyszedł, by ciebie uratować, który przyszedł, by dać tobie życie i to życie obfite. Religia przyszła, by niszczyć, zabijać i wytracać. Religia jest systemem manipulacyjnym, który mówi tobie, że musisz coś dobrze zrobić, na Bogu jakieś wrażenie. Religia mówi tobie, że jesteś niegodzien. Religia mówi tobie, że się nie nadajesz. Ja ci coś powiem, przyjacielu. Sam z siebie nikt się nie nadaje. Dlatego Jezus Chrystus przyszedł, by zapłacić cenę za ciebie. I kiedy przyjmiesz Jego ofiarę, to staniesz się jedno z Bogiem. I wtedy jak Bóg możesz królować na tej ziemi i spotkamy się w niebie. Tego ci w kościółku nie powiedzą. Powiedzą ci weź chrzest, bierzmowanie, najświętsze sakramenty i weź, tam bądź, jakoś tam sobie żyj. Nie! Jezus powiedział, i większe rzeczy będziecie czynić ode mnie, bo ja idę do Ojca. Nie wiem jak ty, ale ja przez 25 lat albo 4 swojego życia nie wiedziałem, kim jest Jezus. Mówiłem Mu, jesteś moim Panem. Mówiłem, Ojcze nasz. Czasami jakieś zdrowaś Mario i myślałem, że na tym polega wiara. A później żyłem jak sam diabeł. To nie jest w ogóle wiara, przyjaciele. Wiarą jest zjednoczenie się z Bogiem, oddanie Mu swojego życia, poddanie się Mu i zobaczysz, że wtedy wszystko się zmieni. Dlaczego? Ponieważ ty zaczniesz inaczej decydować, ponieważ ty zrozumiesz, na czym życie polega. Nie wiem jak wy, ale ja w swoim życiu nawet ani razu wcześniej Biblii nie czytałem, nie znałem tego Jezusa. Mówiłem do Niego, jestem Twój, a jakby z fejsa Go znałem. Wiecie, ja nazywam się Tomasz Dorożała i teraz znacie moje imię i nazwisko, ale czy to znaczy, że w ogóle wiecie, kim ja jestem? Znacie jakąś jedną, dwie historie, które wam opowiadam, ale czy to znaczy, że wiecie, kim ja jestem? Nie wiesz, kim jestem, przyjacielu. Nie wiesz i nie chcesz wiedzieć. I tak właśnie było ze mną, kiedy ja niby mówiłem o Jezusie, a tak naprawdę nie chciałem o Nim wiedzieć. Miałem wywalone. A później co? 24 i przy stółku, jasne, Wigilia i z rodzicami udajemy, że wszystko jest okej. Najlepiej tak żyć. Ja tak żyłem właśnie. Udawanki, cacanki, to jest właśnie religia, hipokryzja, przyjaciele. Ale hipokryzja nie zbawia. Czy my myślimy, że Boga oszukać możemy? Hipokryzja jest diabelskim systemem. Hipokryzja nic tobie, przyjacielu, nie da. Dlatego ja 10 lat temu, kiedy byłem po rozwodzie, kiedy wszystko mi upadło, po prostu przyszedłem do Jezusa taki, jaki byłem. Taki, jaki byłem. Bez hipokryzji, bez ściemniania. Powiedziałem mu: Jezu, zbaw mnie, chcę Ciebie poznać. Ja w ogóle Ciebie nie znam. 20 lat w religii, ale to nic nie daje. Wmówiono mi wiele rzeczy. Ja nic nie wiem.
I przyjaciele, od 10 lat jestem innym, <laughs> nawet nie człowiekiem, stworzeniem. W ogóle stałem się zupełnie inny. Dzisiaj mam ułożone życie. Dzisiaj wszystko, czego się dotknie, mi wychodzi. Dzisiaj mam pełen sukces, bo to o tym powiedział Jezus. Moje owce mają mieć życie i to życie w obfitości. Czy tak nie modlimy się czasami w kościele? Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię, przyjdź królestwo Twoje, tak, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ja nie wiem jak wy, ale ja machinalnie kiedyś to powtarzałem. Jako w niebie, tak i na ziemi. I machinalnie powtarzamy, że chcemy mieć w niebie tak jak i na ziemi. A czy masz w niebie, a czy masz na ziemi niebo? No i właśnie piekło, a może czyściec? <laughs> A może na ziemi masz czyściec, przyjacielu? Ja też miałem. Miałem czyściec, żeby mi wyczyścił. Niektórzy mają piekło, a przychodzimy do kościoła i modlimy się jako w niebie, tak i na ziemi. Sami nie widzimy, że Jezus chce, żebyśmy mieli niebo na ziemi, jako w niebie, tak i na ziemi. I tak jest. I do tego jesteśmy przeznaczeni, żeby mieć na ziemi niebo. Ale jak? Przecież wszystko mi się spieprzyło. Przyjacielu, mi też się spieprzyło. Ja też chciałem popełnić samobójstwo. I ja także miałem rozwód. I biznes mi się rozwalił. I wszystko. I byłem człowiekiem skończonym w depresji na dnie. Ale tak nie musi być. Kiedy poznałem Jezusa osobiście, zobaczyłem, o co chodzi z tym Bogiem. Zobaczyłem, o co chodzi z tym życiem w Bogu. Zobaczyłem, że tak naprawdę tu chodzi o to, bym został Jego synem i bym królował na ziemi, ponieważ mój sukces to deptanie diabła po jego plugawej twarzy. Czy nie jest napisane, że pokolenie Ewy będzie deptać szatana? Czym będzie deptać szatana? Sukcesem w życiu. Mój sukces życiowy to deptanie diabła i twój sukces życiowy to deptanie diabła. Przyjaciele, wmówiono nam, że mamy chodzić do kościoła i to jest wiara. Wmówiono nam, że mamy być tacy mali, a Bóg jest taki wielki, że teraz uniż się, ukoś, idź na pielgrzymkę. To są wszystko bzdury. Prawdziwa wiara to przenoszenie gór, jak powiedział Jezus. Prawdziwa wiara nie ma nic wspólnego z byciem malutkim, a Bóg jest taki wielki. Prawdziwa wiara to synostwo, to bycie dzieckiem Boga, to bycie zjednoczonym z Nim, to przyjście do Niego i bycie jak sam Bóg na tej ziemi. Czy sam Jezus nie powiedział, czy nie wiecie, że bogami jesteście? Przyjaciele, ja tego nie wiedziałem i w Kościele ci tego nigdy nie powiedzą. Ale czy chcesz słuchać? Czy chcesz słuchać? I oto dobra nowina dla tych, którzy uwierzą, a przekleństwo dla tych, którzy nie uwierzą. Ponieważ przyjdzie dzień, który się nazywa sąd i ci, którzy uwierzą, będą zbawieni, a ci, którzy nie uwierzą, Nie będą zbawieni. I tu nie chodzi o twoje wyznanie religijne. Nie pomogą ci w tym modlitwy ani sakramenty, ponieważ sakramenty nikogo nie zbawiają. Uwierz mi dziś, nie pomoże ci w zbawieniu nic, oprócz tego, że ty szczerze w swoim sercu pojednasz się z Jezusem. A jak się naprawdę z Nim pojednasz, to będzie to widać po twoim życiu. Ja nazywam się Tomasz Dorożała. Możesz zobaczyć mój profil na Facebook. Dziękuję.